Dzień dobry Państwu, nazywam się Paweł Nawrot i chciałem Państwa zaprosić na wycieczkę po naszym Centrum Wzroku doktor Nawrot. Zapraszam. Miejsce, które wita naszych klientów i pacjentów, to salon optyczny. Salon, który składa się z części wystawowej oraz trzech stanowisk obsługi klienta. Zapraszam dalej. Przechodzimy teraz do części, która jest częścią diagnostyczną, czyli gabinetami okulistycznym i optometrycznym. Zacznijmy od tego pierwszego, czyli gabinetu optometrycznego. W gabinecie optometrycznym optometrysta dobiera okulary, soczewki kontaktowe, e, diagnozuje układ wzrokowy, e, przepisuje trening wzrokowy, jeżeli jest taka potrzeba, korzystając ze swojej wiedzy i doświadczenia, ale też ze sprzętu, nowoczesnego sprzętu e, do wykonywania tych wszystkich e, czynności. Tuż za gabinetem pierwszym mamy tak zwaną pracownię obrazową oka z dwoma urządzeniami, keratografem do badania topografii rogówki oraz urządzeniem O C T, czyli tomografem siatkówkowym z kilkoma też e, funkcjami, które nie tylko określają nam e, parametry siatkówkowe, ale też e, przedni odcinek oka, czyli rogówkę i wszystko to, co możemy dojrzeć w oku. Przechodząc dalej, przechodzimy do gabinetu okulistycznego. Gabinet okulistyczny, jak sama nazwa mówi, pracuje tutaj lekarz okulista, którego głównym zadaniem jest diagnozowanie chorób oczu i wprowadzanie właściwej terapii, czy to farmakologicznej, czy chirurgicznej. Proszę za mną. Samym sercem całego naszego centrum jest recepcja. Recepcja, w której wydajemy okulary, wydajemy soczewki kontaktowe, możemy też obsługiwać klienta w tej części. Wszystko, co się dzieje w naszym centrum, ma jakby tutaj swoje miejsce. Mam nadzieję, że podobało się Państwu. Zapraszam Państwa do odwiedzenia nas na żywo i skorzystania z naszych usług. Aleja Generała Sikorskiego osiem, Zawiercie. Zapraszam serdecznie. Paweł Nawrot.